Gdyby dzisiaj zamknięto młodego człowieka, tak jak została zamknięta Anna Frank, prawdopodobnie dzisiaj młody człowiek też pisałby pamiętnik. Ten pamiętnik nazywałby się blog.
Wtorek, dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Droga Kitty.
W dwa tysiące pierwszym roku ukazał się taki film na łamach Telewizji Polskiej i był prezentowany w odcinkach. Nazywał się Anna Frank, Cała Prawda, takiego rumuńskiego reżysera Roberta Dornhelma. I był to spektakl bardzo piękny, bardzo dobrze wyreżyserowany, ale z racji tego, że był w odcinkach, nie trzymał emocji. Już wtedy myślałam, żeby zrobić o tym spektakl teatralny, ale szukałam odpowiedniej aktorki, odpowiedniego miejsca, żeby ten spektakl wykonać.
A każdej nocy przelatują nad Holandią setki samolotów i lecą do niemieckich miast i orzeł tam ziemię bombami.
Aktorka to Monika Gapińska. To bardzo młoda dziewczyna, która skończyła szkołę państwa Machulskich w Warszawie. Nie ukrywam, że do tej roli startowały też inne osoby i znane nazwiska, ale celowo wybrałam osobę, która nie będzie kojarzyła się z żadnym filmem, z żadnym dużym spektaklem. Monika wspaniale wciela się w rolę Anny Frank, cudownie porusza publiczność. Wybrałam fragmenty znamienne, to znaczy moment, kiedy Anna Frank jest małą dziewczynką, ma trzynaście lat, to jest dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, gdy dostaje swój pamiętnik, charakterystyczny czerwony zeszyt, w którym zapisuje swoje myśli do wyimaginowanej przyjaciółki Kitty. Potem element, gdy wchodzą ustawy antyżydowskie. Następnie moment wyprowadzenia się porządnego, dużego domu państwa Frank do oficyny, do maleńkiego pomieszczenia. Kolejne charakterystyczne elementy, które opowiadały o tym, że w dziewczynce rodzi się bojaźń. Aż do momentu, gdy w spektaklu mamy taki metaliczny łomot, taki charakterystyczny dźwięk wchodzenia Niemców do mieszkania.
Będzie dobrze. Nareszcie będzie dobrze!
Chcieliśmy jak najbardziej uwiarygodnić tę sytuację, to zamknięcie, tą alienację. Wymyśliłam, że będzie to klatka dwa metry na dwa metry, w której Anna Frank będzie pisała w swoim pamiętniku, będzie mieszkała, będzie spała, będzie opowiadała, jak żyje się w takim, w takim maleńkim pomieszczeniu. Jest to, to jest tylko drewno, su-, surowe drewno. Zaś jeśli chodzi o takie elementy dodatkowe, to w spektaklu używamy miski metalowej, w której Anna Frank rzeczywiście na oczach widzów myje głowę. Czasami słyszę na widowni, że ludzie syczą, bo oprócz tego, że Anna Frank myje ją realnie zielonym mydłem, które nie chce się pienić, a woda jest zimna, to czesze włosy grzebieniem, który ma cztery zęby i ten grzebień zatrzymuje się w jej włosach. Najpiękniejsza dla mnie reakcja to jest cisza. Wtedy, gdy słyszymy muzykę Jana Sebastiana Bacha, taką charakterystyczną muzykę genialnego Niemca, Pasję według świętego Jana, i po ściszeniu tej muzyki mamy ciszę, kompletną ciszę na widowni. To są najładniejsze elementy, to znaczy, że historia do ludzi przemówiła, ona ludzi poruszyła. Zawsze na tym spektaklu mamy nadkomplet, jak pan widział. Zawsze mamy salę wypełnione i bez względu na to, czy jest to sala kameralna, tak jak tutaj w Teatrze Staromiejskim, czy jest to sala na dwieście osiemdziesiąt miejsc, my zawsze mamy dostawki na tym spektaklu i przeważającą większością publiczności są ludzie młodzi. Gdyby dzisiaj zamknięto młodego człowieka, tak jak została zamknięta Anna Frank, prawdopodobnie dzisiaj młody człowiek też pisałby pamiętnik. Ten pamiętnik nazywałby się blog. Jest to taki blog siedemdziesiąt lat wstecz. Nie jest to opowieść o historii, o wojnie jako takiej. Jest to opowieść o sile, o wierze, o nieużalaniu się nad sobą w sytuacji ekstremalnej. Myślę, że to jest siłą i głównym przekazem mojego spektaklu.